Nie mogę pod sąsiada, tylko patrz.
No. No.
Widzisz, piszczy?
Jeszcze dalej, jeszcze.
Nie, musi być pod latarnią.
Jeszcze dalej.
O. Tak może być. Nikomu nie przeszkadza na chodniku w chodzeniu? Tobie nie przeszkadza? Sąsiadom nie przeszkadza. Nawet jeszcze lepiej pod ogrodzenie ją wstawię.
Chodź do domu.
Już, tylko ją postawię pod ogrodzenie.
Aha.
Tak?
Rafał, dawaj do Carrefoura pojedziemy.
No. Proszę, wsiadaj.
Albo ziemniaczków trzeba kupić.
No.